Najbardziej antyamerykański, najbardziej prorosyjski rząd, jaki mogli wybrać, jaki był wtedy z puli do wybrania.
Przykłady antyamerykańskiej retoryki obecnej ekipy możemy mnożyć. Europoseł Koalicji Obywatelskiej, człowiek służb, podpułkownik Bartłomiej Sienkiewicz przyrównuje prezydenta Stanów Zjednoczonych do dyktatora.
Mamy do czynienia z dworem satrapy. W związku z tym w dworze satrapy są różne frakcje, ale na końcu tak naprawdę satrapa podejmuje decyzję. Kompletny chaos administracyjny wewnątrz Stanów Zjednoczonych i jedno słowo Trumpa, które rozstrzyga o karierach i o polityce.
No tak, obrażać przywódcę najpotężniejszego państwa na świecie i naszego najważniejszego sojusznika można do woli. Nie jest to nic nowego dla tego otoczenia. Zresztą to sam Donald Tusk podczas kampanii wyborczej oskarżał Donalda Trumpa o bycie rosyjskim agentem.
Trump, jego zależność od rosyjskich służb dzisiaj już nie podlega dyskusji. To jest efekt dochodzenia amerykańskich służb. Nie wykluczają amerykańskie służby, że Trump został wręcz zwerbowany przez rosyjskie służby trzydzieści lat temu.
Aktualnie amerykańskim ambasadorem w Polsce jest Tom Rose, który wielokrotnie chwalił nasz kraj. Jako jeden z nielicznych bronił Polskę przed kłamstwami o rzekomym udziale w Holokauście.
For decades, Poland has suffered a grave historic injustice.
Przez dekady Polska doświadczyła głębokiej niesprawiedliwości historycznej. Przekonanie, że Polacy współdzielili winę za barbarzyńskie czyny dokonane przeciwko niej, jest groteskowym fałszowaniem historii i w gruncie rzeczy formą oszczerstwa krwi wymierzonego w Polaków i w Polskę.
The persistent belief that Poland shares guilt for the barbaric crimes committed against it. It's a grotesque falsehood and the equivalent of a blood libel against the Polish people and Polish nation.
Taki sojusznik dla Polski w nierównej walce o prawdę historyczną jest nieocenionym skarbem. Co innego jednak uważa europoseł Sienkiewicz, który w żadne słowo amerykańskiego ambasadora nie wierzy, a swoją postawę tłumaczy realną polityką.
Mów Polakom same dobre rzeczy, a możesz z nimi potem zrobić wszystko. W ogóle nie interesuje mnie to, co mówi ambasador Stanów Zjednoczonych w Polsce, wygłaszając pochwały na temat mojego kraju.
Tak kluczowe dla polskiej racji stanu relacje ze Stanami Zjednoczonymi ratuje prezydent KarolNawrocki, który widział się z prezydentem Donaldem Trumpem jeszcze w trakcie kampanii wyborczej, jak i kiedy oficjalnie stanął na czele naszego państwa. KarolNawrocki musiał na Donaldzie Trumpie zrobić jak najlepsze wrażenie, ponieważ już kilka miesięcy po spotkaniu obu polityków Donald Trump sam z siebie w bardzo przyjazny sposób nawiązał do polskiego prezydenta.
Poland, I think, has done a very good job.
Yeah, very similar. Mm.
Poland's been great, and the man who won the election, who's fantastic, was not expected to even come close. It was one of many people running. And through a friend of his and a friend of mine, a mutual friend, I endorsed him and he won the election. <laughs> So it was a pretty big upset, but he's, he's fantastic.
Yeah.
He's gonna, he's gonna be a great president.
Rząd, realizując swoją antyamerykańską postawę, stara się i te relacje popsuć, czego przykładem jest walka z konferencją konserwatystów SIPAK, która po raz pierwszy odbyła się w Polsce. Podczas niej na jednej scenie wystąpił ówczesny kandydat na prezydenta KarolNawrocki oraz sekretarz bezpieczeństwa krajowego Stanów Zjednoczonych Kristi Noem.
If you would elect
A leader that will work with President Donald J.
Jeśli wybierzecie lidera, który będzie współpracować z Donaldem Trumpem, Trumpem, polski naród będzie miał potężnego sojusznika, który zapewni, że będziecie mogli walczyć z każdym wrogiem, który nie podziela wasze wartości.
Trump, the Polish people will have an ally strong that will ensure that you will be able to fight off enemies that do not share your values. You will have strong borders respected every single day.
Będziecie mogli zapewnić, że wasi obywatele będą szanowani.
You will continue to have a U S presence here.
Będziecie pewni obecności amerykańskiej tutaj.
Kiedy bliska współpracownica Donalda Trumpa była w Polsce, ówczesny minister spraw wewnętrznych Tomasz Siemoniak biegł ile sił w nogach, aby cyknąć fotkę. Teraz, gdy kurz opadł, służby prowadzą śledztwo w sprawie organizacji owej prawicowej konferencji.
Chce przesłuchiwać y, y, liderów SIPAK-u, nie wiem, chyba Kristi Noem też. I, i jakieś służby. Teraz premier, który na nie, tajnych obradach Sejmu mówi coś o, jak, o SIPAK-u. Znaczy, to jest, to jest niesamowite, jak szaleńczy jest antyamerykanizm Donalda.
To jest dla nich największy problem.
To jest po prostu, on ma coś, ja nie, ja nie wiem dlaczego, nie wiem, jakie są źródła tego szaleństwa, ale ten facet jest po prostu nakręcony na Stany Zjednoczone.
Największy problem.